Proszę bardzo. Pan Józef chce coś powiedzieć.
Jak zawsze ojciec doktor trzyma mikrofon i w każdej chwili może mi wyłączyć, ale państwo zaprotestują.
Pan Józef tego nauczył mnie już, żeby nie dawać mu mikrofonu do ręki.
Proszę państwa, ja chcę tak powiedzieć tylko. Ponad 14 lat pracuję jako wolontariusz z młodzieżą, tą młodzieżą trudną. I to wszystko, co pan powiedział, jest bardzo piękne, bardzo wzruszające. I chciałem tutaj przygadać ojcu doktorowi Wiktorowi i podziękować mu za to, że po raz pierwszy chyba w tej historii katechez, jakie się prowadzi, przed tym mikrofonem stawali intelektualiści, ludzie wybitni umysłowo i podziękować za to, że właśnie dzisiaj ojciec pochylił się nad tymi najbardziej pokrzywdzonymi, nad tą zachwianą młodzieżą, której reprezentantem jest Pan. I chcę również nie zgodzić się z Panem. Posłuchałem tej pierwszej wypowiedzi, to znaczy Pan to świadomie użył, świadczy o wielkiej jego skromności, że wszystko zawdzięcza Panu Bogu. A ja chcę powiedzieć tak, Pan Jezus nie chce być źle zrozumiany, bo nie będę się buntował, chociaż wiemy, że w historii było wielu takich, którzy buntowali się, ale to rodziła ludzka niedola, ten bunt przeciwko Bogu. I Pan mówił, że wszystko zawdzięcza Bogu. Ja się z tym zgadzam, ale trzeba pamiętać o tym, że Pan Jezus jest miłosierny i wyciąga do każdego rękę, ale tę rękę trzeba uchwycić, za tą ręką trzeba pójść i Pan to uczynił. Bo gdyby Pan tego nie zrobił, to wtedy sytuacja byłaby inna. I dla mnie, proszę Pana, ja chcę Panu powiedzieć, ja już mam trochę więcej jak 20 lat, dla mnie Pan jest bohaterem z krwi i kości. I takiego bohatera z krwi i kości ujrzeliśmy właśnie w Panu. Ja pracuję z młodzieżą i wiem, że nad tą młodzieżą trzeba się szczególnie pochylić. Tej młodzieży trzeba szczególnie współczuć. Kończąc, bo jestem już poklepywany po plecach, wiem, o co chodzi. W związku z powyższym chciałem Panu życzyć, aby najwspanialszy mistrz i nauczyciel, którego rękę Pan uchwycił i który Pana prowadził, aby Panu dał jak najwięcej sił, dużo zdrowia, By właśnie naszą młodzież, tą młodzież, która znajduje się nieraz w trudnej sytuacji, prowadzić na właściwą drogę. Dziękuję. Amen.
Wspominałeś w swojej wypowiedzi o spotkaniach z młodzieżą w szkołach. Chciałem zapytać, jaki charakter mają te spotkania i czy przyjeżdżacie wszędzie, gdzie was zaproszą?
Przyjeżdżamy wszędzie, gdzie nas zaproszą. Charakter tych spotkań jest charakterem profilaktycznym. Pozwolicie Państwo, że usiądę, już nie będę wstawał. Charakter jest taki, przez wiele lat słuchałem profilaktyki, w której mówiło się o tym, że nie wolno brać, zakazywało się młodym ludziom. Z doświadczenia jednak wiem, że zakazany owoc smakuje najlepiej. Więc niestety tak się to głupio utarło. Dzisiaj wychodzimy do młodych ludzi z takim przesłaniem, nie ma sensu brać. Statystyki pokazują, że coraz więcej młodych ludzi umiera, ma zniszczony układ nerwowy, żyją w depresji, w samozniszczeniu, a dilerzy, którzy często sprzedają narkotyki, nawet nie chcą dotknąć tych narkotyków, ani z nich korzystać. Dlatego motywujemy ludzi do tego, aby byli pełni świadomi tego, co biorą i że już nie ma sensu brać, że mogą żyć innym życiem, że można żyć inaczej. Poprzez muzykę hip-hopową, czyli wyjście i takie freestylowanie. Chciałbym, żebyście Państwo wiedzieli, że to, co dzisiaj zarapowałem, nie było gotowym tekstem, tylko jest to na bieżąco brane z głowy. To są teksty, które układam, to jest tak zwana, w hip-hopie to jest taka sztuka freestylowania, czyli tego wszystkiego, co ci przychodzi na bieżąco do głowy. I w taki sposób podchodzimy do młodych ludzi, inspirujemy ich, zaczepiamy ich, rozmawiamy z nimi, pokazujemy im, że można ciekawie żyć bez używania narkotyków, być fajnym, na fali, na czasie i wcale nie wstydzić się Pana Jezusa. A jeśli chodzi o spotkanie, to tak, realizujemy je poprzez to, że przyjeżdżamy, umawiamy się wcześniej. Najlepiej jest po prostu dogadać się z panią pedagog, aby skontaktowała się z nami. Wtedy dogadujemy takie spotkanie, przyjeżdżamy do danego miasta, realizujemy taki projekt i wracamy do siebie.
Czy ktoś jeszcze?
Dodam może od siebie, że jeśli chodzi o te projekty w szkołach, one są realizowane przez naszą fundację. Pozwoliłem sobie tutaj bratu, tak jak powiedziałem wcześniej, dać takie zaproszenia do pomocy w realizacji tego projektu, dlatego że szkoły dzisiaj nie mają niestety środków na te projekty i my podajemy oficjalnie taką ulotkę, numer rachunku, na którym można pomóc wspierać tego typu projekty z uwzględnieniem tego, że Państwo chcecie widzieć, jak to jest robione, na co to wszystko idzie i tak dalej. I wielu ludzi na terenie województwa łódzkiego wzięło w tym udział. Dotarliśmy do wielu szkół, zakładów poprawczych, zakładów karnych. I za te pieniądze kupiliśmy sprzęt nagłośnieniowy, dzięki któremu możemy funkcjonować i jakby realizujemy go dzisiaj systematycznie w miejscach oświaty, w domach dziecka, dlatego że domy dziecka nie mają na takie rzeczy pieniędzy. Zakłady poprawcze również, wiele szkół w miejscowościach podmiejskich tak samo. Dziękuję.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania?
Ja mam takie pytanie, czy również ten projekt może być zrealizowany za granicą?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Tylko że wtedy wszystkie szczegóły musielibyśmy omówić na spokojnie, a spotykając się gdzieś na boku. Mamy naszą stronę internetową dla Państwa wiadomości. Ona nazywa się www.rappedagogia.pl. Tam są wszystkie dane odnośnie projektu, nasze dane kontaktowe i wtedy się zwaniamy się i ustalamy wszystkiego rodzaju szczegóły.